dwudziestego ósmego czerwca. Pozdrawiam wszystkich po paru dniach nieobecności. Zakupiłam już coś teleskopowego, jakieś tam nożyce czy coś do obcięcia tej robini szczeciniastej, bo już tak zarosło, że to aż masakra. Kwitną cały czas po powrocie. Fajnie tu na tle tego mroza, starca, samosiejki kwitną, um, liliowce, anielski lot anioła, nie, nie, niebiański, przepraszam, Heavenly Flight of Angels. Widzę też działalność opuchlaka. Bardzo na przykład zjada liście forsycji, tak przed chwilą patrzyłam też na czarną porzeczkę, jeszcze parę owoców jest, ale opuchlak szaleje, bo to na pewno nie są ślimaki. Zakwitła róża Taranis, sadzona w tym roku. Małe kwiatuszki, no to jest cień, bardzo duży, jak na ogród cień, taki półcień, ale raczej z tych większych. Może zakwitnie też róża Purple Silueta. Na razie co do tych róż z, ty-, z typu Silueta nie, nie mam o nich zbyt dobrego zdania, ale może ta mnie zaskoczy. Ten również powojnik, co ja gadam, <laughs> liliowiec oczywiście, pachnący, powącham. Cudnie, delikatnie, ale wyrazić, wyraźnie pachnie. Zakwitła przed wyjazdem le-, ledwo róża Coral Lions Rose. Niestety się zmumifikowała od deszczu i co mam zrobić? E, tu jeszcze resztka kwitnienia powojnika Paul Farges. O, widzę już dzisiaj zwycięzcę, zaraz tam pójdziemy. E, czyśćce kwitną i lewa odnoga róży Albenbizen i ona kwitnie ładniej tu w tym tamaryszku niż ta pierwsza. Jakoś jej tu fajnie się znalazło takie prześwit do półsłoneczka. Fajnie to wygląda, więc, y, mówiłam, że balerina kwitnie ładniej, a teraz ta odnoga druga Aldenbizen z tych róż piżmowych radzi sobie, y, fajnie. Jak przypominam, u mnie na ten cienisty ogródek. Widzę nadal jeszcze troszeczkę kwitnie, y, ten rozan, czyli geranium, czyli bociszek. Różne tawuły japońskie, natomiast y, widzę zwycięzcę dnia dzisiejszego. Przepraszam, walnęłam się w coś. Y, I to nawet nie jest ta lantana, ale cudna. Dam jej też wysokie miejsce na podium. Pierwsze, drugie, trzecie. Może drugie lub trzecie. To oczywiście jest w donicy, ale zakwitła, bo ona zawsze, tak jak mówiłam, po wsadzeniu do donicy troszkę kwitną, potem padają, jakby takie są osłabione. Trzeba je podlewać, między innymi, y, troszkę dodać nawozu dla kwitnących i potem kwitną drugi raz i tu jest już cudowne to kwitnienie. To są rośliny egzotyczne, y, być może nawet chyba z Ameryki Południowej, ale tak jak mówiłam kiedyś kilkakrotnie, mm, i też miałam krótkie filmiki z Aten, gdzie na klombach ateńskich po prostu te lantany były wszędzie, w różnych kolorach, odmianach. Też chcę się pochwalić bardzo wysoko dzisiaj w pierwszej na pewno piątce, czwórce Ogórecznik. Ogórecznik jest jadalny, można go dodawać do sałatek. I podobał mi się w tamtym roku, gdzie gdzieś tam go przez przypadek zasiałam. Jeszcze na dodatek to jest niebieski kwiat i tutaj w takim moim tym półcieniu też sobie poradził. I on jest też bardzo wysoko u mnie. Też oczywiście w porannym słoneczku y, portulaka żółta z tą begonią przepiękną. Pomidorki dojrzewają na słoneczku. Wczoraj była straszna ulewa, ale jakoś tutaj, jak ja tam wejdę, bo chcę pokazać to żółte. I to żółte to jest róża lampion. W tamtym roku też ją pokazywałam. O, też widzę innych tutaj czempionów. Zakwitła róża, róża, <laughs> hortensja, no to jest prawdopodobnie hortensja Bombshell, która jest w donicy i jako miniaturowa chyba kupiona, zdaje się, na Allegro. I tu chcę ją pokazać, że ona świetnie wygląda. Tu jeszcze się komponują jakieś kwiatki, pewnie fasolki. <laughs> Tu mi się zwiesiła, ale kompozycja biało-zielona, ale naprawdę fajna. Też kwitną z białych kwiatuszków tutaj już przycięte mocno na wiośnie pięciorniki krzewiaste. Bo tam dalej żółty, ale ten żółty kwitnie zawsze troszkę później i trochę słabiej. Też zmumifikowały się różne róże. Widzę, że jest dużo do przycięcia, ale fajnie jeszcze przetaczniki kwitną te fioletowe. Już trzeba będzie przyciąć chyba różę Bad Birnbach. No i Pompei wyglądała pięknie do momentu dużych deszczów i tutaj, ale i tak uważam, że było całkiem nieźle jak na pierwsze kwitnienie. Tu z tyłu oczywiście moja królewna, yy, czyli malwa drzewiasta. Byłam w Szczecinie kilka dni i tam widziałam właśnie w centrum miasta, yy, mijałam go kilka razy, taki, te, też taka kompozycja z kilku zapewne egzemplarzy tej malwy drzewiastej. To jest jej w tej chwili moment najpiękniejszego kwitnięcia, bardzo wysoko ją oceniam. To, to ścisłe top ten u mnie i one kwitną bardzo długo, jestem z nich bardzo zadowolona i szczęśliwa. Chcę powiedzieć, że jest wiele różnych akcentów tutaj, fajniejszych i mniej fajniejszych, ale dobrych. No tu na przykład jest róża podobna do Fairy, to jest róża Happy, Chappy, ale troszkę jej deszcze zaszkodziły, chociaż tragedii nie ma, ale na dole kwitną te Sonnenrüschen, te malutkie, płożące róże, wysoko je bardzo oceniam. I tu spróbuję dojść do lampiona, ale niestety nie przemyślałam wcześniej i nie ma specjalnych ścieżek i muszę przejść, o tu trochę z tyłu jest więcej na pewno plamistości, muszę przejść przez gąszcz różany, co jak wiadomo różnie z tym bywa i mogę być pełna uh, ran.
Wącham najpierw. Lekki zapach jest i to jest róża Lampion. Musiałam tu wyciąć trochę rugozy, żeby ją odsłonić. Najpierw powiedzmy, że była osłonięta, żeby jej wiatr na przykład nie uszkodził, to jeszcze nie obcinałam, ale teraz potrzebuję trochę słońca. W tym roku ma na pewno mniejsze kwiaty niż w tamtym. W tamtym miała raczej mniej kwiatów, ale były większe. W tym kolejnym roku nie pamiętam już, bo to zawsze <laughs> sprawdzam co roku i nie pamiętam, ile lat ją mam, czy to jest trzeci sezon, czy który, ale na pewno kolor jest żółty. Widać, nie sypałam nawozem mineralnym w tym roku, wyłącznie obornikiem, chyba na wczesnej wiośnie. I widać, że ten obornik był, bo chociaż nie, nie może być też tak, że trochę nawozu z, tutaj z winorośli się spłukuje przy deszczach, więc mogła troszkę zaciągnąć. Jeśli ma dużo nawozu, jak się wtedy orientuję, ma mocniejsze to wybarwienie na brzeżkach płatków, takie czerwone. A teraz jest takie delikatne, różowe, więc być może jednak to głównie tylko zasługa to zabarwienie nawozu naturalnego. Także mniejsze kwiaty, więcej takich na pęku, pęków. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć albo siedem nawet. Bardzo piękna róża. No i tutaj też od deszczów troszkę się już zmumifikowały dinki, róża dinki. Wychodzę z tego gąszczu i kończę. Kończę różą Lampion. Dobrego dnia.